To teraz sobie przypomnijmy, powiedzmy tak na dobrą sprawę, co może opisywać falę? Na pewno długość fali, tak? Czyli długość fali to odległość między jej sąsiednimi grzbietami bądź też dolinami. Długość fali to odległość między jej sąsiednimi grzbietami bądź też dolinami. Jeżeli narysujemy sobie taką falę, czyli tu są grzbiety, tak? Czyli pomiędzy tymi dwoma grzbietami to jest długość fali, ewentualnie długość fali będzie pomiędzy dwoma dolinami, czyli pomiędzy tymi dwoma punktami. Na rysunku morza, jak widzimy, czyli pomiędzy tymi dwoma wzniesieniami. To jest nasza długość fali. Długość fali jest oznaczana małą grecką literką lambda, którą tutaj sobie widzimy. To jest mała grecka literka lambda oznaczająca długość fali. Co jeszcze opisuje nam falę? Częstotliwość, okres i amplituda fali. Czyli tak na dobrą sprawę, częstotliwość fali jest to częstotliwość drgań cząsteczek ośrodka. Analogicznie będzie też okres i amplituda fali, czyli to też to będzie okres drgań ośrodka i amplituda drgań ośrodka, tak? Czyli częstotliwość fali nazywamy częstotliwość drgań cząsteczek ośrodka i analogicznie możemy sobie sformułować okres i amplitudę fali. Jasne? Mam nadzieję, że tak. Bo teraz wprowadzimy sobie prędkość fali. Prędkość fali, czyli tak na dobrą sprawę możemy sobie policzyć, dzieląc jej długość przez okres, tak? Tak jak liczymy prędkość. Czyli prędkość fali możemy obliczyć, dzieląc jej długość przez jej okres. Jeżeli chcielibyśmy sobie to zapisać wzorem, to wiemy, że V to jest lambda przez T, tak? Więc tak na dobrą sprawę, mówiąc o prędkości fali, możemy sobie powiedzieć, że w czasie jednego okresu, tak, przebywa długość lambda. Czyli tak jak widzimy, tu jest jeden okres fali, czyli przebywa on długość lambda. Skoro to wiemy, to teraz jeszcze musimy sobie to jakoś połączyć może, warto by było, z częstotliwością, co? Bo mamy z okresem, a z częstotliwością jak to będzie? Skoro my wiemy, że częstotliwość F, tu sobie zapiszmy, na przykład częstotliwość F to jest jeden przez okres, prawda?
To jeżeli sobie wstawimy to do naszego wzoru, to my wiemy wtedy, że nasza prędkość to będzie lambda razy f. I z tego wzoru na prędkość będziemy bardzo często korzystać. Czyli prędkość fali to jest albo długość fali lambda przez jej okres, albo długość fali lambda razy jej częstotliwość. Do zapamiętania dwie bardzo ważne rzeczy. Ok?